Z tej strony Kuczma Piotr, prowadzący FreakFights TV, a ze mną jest?
Alicja Skrilexel, miło mi was poznać.
Po pierwsze, Skrilexel, tak? Dobrze powiedziałem. Czy lubisz muzykę Skrillex?
Szczerze?
Szczerze.
Nie, ale mój nick się wziął stąd, że kiedyś wyglądałam tak jak on. Miałam taką samą fryzurę, takie same tunele, kolczyki tutaj, nawet takie same oprawki okularów.
Mhm. Mhm.
No i moi znajomi dali mi taką ksywę w 2014, a że nie mogłam mieć takiej samej jak on, to sobie wymyśliłam, że to będzie Skrilexel, a nie Skrillex. I to się stąd wzięło.
Aha, no właśnie mnie to zaciekawiło, bo tak mówię, jak szukałem o tobie informacji generalnie, tak patrzę, Skrilexel, czy coś tutaj ze Skrillexem, czy nie? No ale, no kurde, to trochę eliminuje moje pytania.
Tylko wygląd nas łączy.
<laughs> Ale pozwól, że wezmę, zaczerpę informacji z telefonu, bo niestety, ale nie mogę uczestniczyć i słuchać podobno twojej spokojnej postawy.
Zezwalam. Tak, o mnie nic nie mówili, ciekawego, także...
No ale wiesz co słyszałem? Ale słyszałem, że wpadłaś w konflikt z jakąś osobą z publiczności.
Tak, tak. Malutki.
Czy...
Znaczy, osoba z publiczności, ona przyjechała tu, ale nie jest takim randomem kompletnym, że jakaś typiara sobie siedziała i konflikt, to jest tiktokerka.
Mhm. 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 No rozumiem.
Ona źle o mnie mówiła w internecie, zachowam to dla siebie. Jeśli ona będzie chciała, to o tym pewnie powie na swoim Instastory, co mówiła, bo pewnie będą do niej takie pytania, więc stamtąd się będzie można dowiedzieć.
Mhm.
Ja to zachowam po prostu dla siebie, ale jeśli włodarze się zgodzą, to może na kolejnej konferencji by była walka. Ta teraźniejsza moja przeciwniczka nie przyjechała. Ja jestem tego zdania, że ona się wystraszyła. Ta przyjechała, bo wiedziała, że tu będę. Dlatego myślę, że druga walka będzie ciekawsza niż ta pierwsza, ale
Czyli można powiedzieć śmiało, że z twoją pierwszą przeciwniczką nie masz konfliktu.
ja nawet nie wiem, kto to jest.
Aha.
Naprawdę.
Aha, okej. No to widzę, że trenujesz na ślepo, bo widzę, że masz treningi, ciężko pracujesz i mam pytanie, jaka płaszczyzna?
Tak, tak.
Stójka, parter, co?
Zachowam to dla siebie.
No tam troszeczkę wyjść.
Razem z Hubertem, Hubert Szymajda, polecam każdemu, dajemy z siebie wszystko, znaczy ja, on mnie ciśnie dość mocno, próbujemy wszystkiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co prawda niedługo trenujemy, jest niecały, tak mi się wydaje, że to jest niecały miesiąc, ale mam nadzieję, że się nie wygłupię totalnie i że cokolwiek tam pokażę.
Mhm. A jak pracujesz nad kondycją?
Nie jest tak źle, bo mamy godzinne treningi i tak naprawdę przerwy jedyne jakie mamy to te, które Hubert zarządzi, czyli na przykład wykonuje jakieś ćwiczenie, minuta przerwy, kolejne ćwiczenie. On to wszystko zarządza, a jeszcze nie zdarzyła się taka sytuacja, żebym ja go poprosiła o przerwę, bo na przykład już nie daję rady.
Dobra, a teraz mam takie pytanie, bo coś mi się obiło, że Stifler to jest taki twój, powiedzmy, idol. Czy to prawda?
Dokładnie. Idol pod tym względem, że inspiruje mnie mega do tego, jak ja chciałabym być wytatuowana.
Mhm.
Stifler ma chyba każdą część ciała wytatuowaną. Nie wiem, ale tak mi się wydaje. My się poznaliśmy jakiś czas temu, przyjechał do nas do Fundacji Kotomysz, w której ja pracuję.
Mhm.
No i tam jakoś tak zaczęliśmy gadać, ostatnio się spotkaliśmy na innej konferencji. No i tak mnie zapytał, czemu to zrobiłam, to mu powiedziałam. Założyłam się z nim o tatuaż, także tak.
No właśnie ten zakład tatuaż, bo ja tam jak przeglądałem, to widziałem, że jesteś założona, ale to ty masz zrobić ten tatuaż, czy on ma zrobić?
Ja mam zrobić tatuaż Stifler na tyłku, a on w zamian zrobi coś innego, tylko ja nie będę mówić co.
Aha, no...
Ale spokojnie, to nie jest nic z takiej rzeczy, o której wszyscy pomyślą. Ja po prostu gdzieś przyjedzie do kogoś na coś.
Aha, dobra, rozumiem. Czy ma coś do powiedzenia do właśnie tej osoby z publiczności? Bo na pewno będzie to oglądała.
Do tej, którą wyzwałam.
Dokładnie tak.
Mam nadzieję, że się nie wystraszy.
Mhm.
To na pewno, bo tak dziarsko mówiła o mnie w internecie. Doszło do naszego spotkania face to face. Mam nadzieję, że się po prostu nie wystraszy, że do tej drugiej walki dojdzie, ale też wiadomo, że to nie od nas zależy, tylko od włodarzy. Czy wyrażą zgodę na taką walkę. Ale no myślę, że będzie dla mnie jak zdeptanie orzeszka.
Dobra, to jeszcze tylko poratuję się jeszcze jedno pytanie. Czy jesteś zawiedziona, że nie było tutaj na tej konferencji bufetu dla nas wszystkich?
Tak, właśnie strasznie jestem tak głodna. Sklep jest 800 metrów stąd. Byłam tak głodna, a zjadłam sobie jakiegoś dobrego kebaba, ale nie mogę, Hubert by mnie zabił. <laughs> Dlatego zjadłam jakąś sałatkę zapewne, ale no trochę głodna jestem.
No ale przecież w kebabie jest sałata.
No ale więcej mięsa i ciasta chyba, nie?
No ale to nic nie przeszkadza, jest sałata, jest.
Nie, mam nadzieję, że Hubert tego nie ogląda i że... A jak już to będzie wiedział, że żartowałam, ale no trochę zawiedziona jestem, bo ojebałabym coś, no nie ukrywam.
<laughs> Dobra, to bardzo ci dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia na następnej konferencji.
Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.